Portal Farmer opublikował listę firm uzupełnioną o kwoty, za jakie importerzy sprowadzali zboże. Lista opublikowana przez minister spotkała się z różnymi komentarzami. Jak sama zauważa, pojawiły się nawet groźby. Rolnicy wiele miesięcy czekali na listę firm, które importowały zboże z Ukrainy. Ówczesny minister Robert Telus zapowiadał wielokrotnie, że opublikuje nazwy firm, które zarobiły na dramacie rolników. Jednak do końca piastowania funkcji ministra rolnictwa nie zdecydował się na taki ruch. Jego następczyni zaraz po objęciu urzędu opublikowała listę i jak się okazuje, może mieć z tego powodu nieprzyjemności. Kilka dni temu Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi udostępniło listę podmiotów importujących ukraińskie zboże. Niestety, pierwotna wersja tego dokumentu nie zawierała istotnych danych, takich jak ilość zaimportowanych zbóż czy wartość tego importu. Na oryginalnej liście przedstawiono wszystkie podmioty, niezależnie od tego, czy nabyły one kilka ton ziarna, czy obracały nim na dużą skalę, liczoną w milionach. Jednak za zasługą portalu Farmer mamy dostęp do pełniejszych informacji, czyli zaktualizowaną listę podmiotów, uzupełnioną o konkretne wartości kupowanego zboża. W dalszej części materiału pojawi się lista firm, które importowały zboże z Ukrainy za dziesiątki, a nawet setki milionów złotych. A na razie przyjrzyjmy się temu, co nowa minister rolnictwa powiedziała na temat opublikowanej listy.
Zacznę od tematu listy firm, które sprowadzały zboże z Ukrainy, bo widzę, że to cały czas wywołuje bardzo duże emocje. Przede wszystkim te listy ujawniłam ze względu na ważny interes społeczny. Wydaje mi się, że to jest ważna sprawa, żeby rolnicy mieli takie informacje. Zresztą mieliśmy bardzo dużo apeli, wniosków o to, żeby te listy pokazać. Te listy są listami, którymi dysponowały nasze inspekcje, czyli weterynaria, nasiennictwo oraz GIHARS. I kolejna sprawa, też chciałam, żeby ta kolejność była taka, że jaka ona została przedstawiona na listach, żeby nie było różnego rodzaju podejrzeń, że gdzieś tam ta kolejność została zmieniona lub ta lista została w jakiś sposób istotny zmieniona. Zresztą ten kształt wynika także z opinii prawnych, które otrzymaliśmy w sprawie tego, które informacje mogą zostać podane do opinii publicznej. Ja oprócz tego wystąpiłam także z pismem do Krajowej Administracji Skarbowej z prośbą o przekazanie listy, którą oni dysponują, w celu upublicznienia przez nas. Czekamy jeszcze na taką odpowiedź. Natomiast jeśli okaże się, że tej listy nie dostaniemy, że ona nie będzie mogła być upubliczniona, bo podlega tajemnicy celno-skarbowej, to będę chciała zaproponować projekt ustawy, który dotyczy właśnie możliwości w wyjątkowych przypadkach uzasadnionych interesem publicznym pokazania takiej listy. Zresztą też na poniedziałek planujemy takie spotkanie z Ministerstwem Finansów, bo tematów wspólnych mamy naprawdę bardzo dużo.
Tak wygląda lista firm, które importowały zboże wraz z poszczególnymi kwotami. W sprawie wypowiedział się Władysław Serafin, prezes Krajowego Związku Rolników, Kółek i Organizacji Rolniczych. Oświadczył, że lista opublikowana przez panią Gembicką jest fałszywką przeznaczoną na użytek publiczny. Twierdzi, że minister Telus przechowywał tę listę w swoim biurku od paru miesięcy, prezentując ją jako tajemnicę, podczas gdy w rzeczywistości ukrywał dowody przestępstwa. Serafin zaznacza, że żaden z importerów nie może być dziś traktowany jako przestępca, bo oni wykorzystali przepisy prawa, które weszły w życie w czerwcu 2022 roku. To rolą organów ścigania jest teraz wyodrębnić spółki, które powstały jako spółki celowe do tych transakcji, przekazuje prezes i dodaje, to jest lista Telusa, nie Gembickiej, a celem tego działania jest podniesienie jej wiarygodności jako ministra. Przedstawione przez nią papiery są fałszywe, dlatego że są sporządzone według rejestracji transportów na granicy przez służby weterynaryjne. Lista Anny Gembickiej nie zawiera ani kwot, ani ilości importu, a minister bezrefleksyjnie postawiła w stan oskarżenia kilkaset firm Bogu ducha winnych. Według prezesa Krajowego Związku Rolników Polska zaakceptowała ten stan prawny zaproponowany przez Unię Europejską i mimo naszych ostrzeżeń wysyłanych przez 10 miesięcy, rząd na to nie reagował. Nie miał odpowiedniej ilości służb weterynaryjnych i fiskalnych na granicy. Serafin zauważa, że mamy tu do czynienia z podejrzeniem, że ten rząd, który chętnie się zajmuje niszczeniem karuzel VAT-owskich, sam nakręcił potężne przestępstwo. Podejrzenia prezesa wynikają z różnicy w podatku VAT. Zboże techniczne jest obłożone zaledwie 8% podatkiem, a zboże konsumpcyjne 23%. Prezes przekonuje, że mamy do czynienia z wielomiliardowymi stratami Skarbu Państwa w wyniku przekrętów wywołanych świadomie przez rząd Rzeczypospolitej. Według niego odpowiedzialność za to ponosi premier Morawiecki i minister Kowalczyk, jak i inne odpowiednie instancje, które na to nie zareagowały właściwie. Prezes zauważa, że według komentowanej listy wygląda na to, że pierwsza firma sprowadziła ziarno za 560 milionów złotych, to jest ponad milion ton, proszę państwa. I teraz nie wiadomo, czy tam było zboże techniczne i jakie zboże, jaka kukurydza, jaka pszenica, jaki rzepak. Co było przedmiotem transakcji? Zadaje pytanie. Dodatkowo przekonuje, że opublikowanie listy ma na celu jedynie zamydlenie oczu opinii publicznej. Oni mają pełną wiedzę i czegoś się boją, dlatego zagmatwali listą oczy opinii publicznej, przekonuje. My, jako związek, będziemy się teraz zwracać do odpowiednich służb o udowodnienie, jakie to były zboża, w jakiej cenie i w jakiej ilości, kiedy sprowadzane z datami przekroczeń granicy, zapowiada zdeterminowany. I zwraca uwagę na to, że wiele firm ucierpi przez opublikowanie listy bez podanych szczegółów.
Jak zauważa, nie możemy karać przedsiębiorców za to, że wykazali się przedsiębiorczością. Tutaj zawalił rząd, który nie wprowadził jasnych ograniczeń. To, że Unia zwolniła wolny obrót, nie znaczy, że hulaj dusza piekła nie ma. Rząd miał prawo ograniczyć niektóre surowce, tak jak to zrobił teraz. Uważam, że to się skończyć powinno odpowiedzialnością nie tylko karną, ale i konstytucyjną dla rządu, dlatego że skutki tego bałaganu i bezkarności odbijają się na setkach tysięcy gospodarstw rolnych, które straciły płynność, którym grozi upadłość, podsumował. Opublikowana lista wywołała lawinę komentarzy, głównie o charakterze nieprzychylnym. Wielu internautów wyraziło wątpliwości co do prawdziwości słów minister. Rolnicy podkreślili brak konkretnych informacji na temat tego, kto, co, ile, kiedy i gdzie, co sprawiło, że lista nie dostarczała istotnych danych. Przykładowy komentarz od Michała Zarzeckiego, rolnika z Podlasia, wyraża sceptycyzm wobec prezentowanych przez ministra informacji. Zarzeka się, że lista nie zawiera istotnych danych i apeluje o konkretną prezentację informacji, pytając, kto, co, ile, kiedy i gdzie. Ta lista nie pokazuje nic. Zarazem wyraża swoje zdziwienie, że nie zauważył komentarzy atakujących ministra, twierdząc, że minister próbuje stworzyć wokół sprawy atmosferę ataku na siebie, co jego zdaniem nie ma miejsca. Ten komentarz odzwierciedla rozbieżność w odbiorze sytuacji przez różne osoby i pokazuje, że nie wszyscy zgadzają się z tonem i treścią przekazu ministra. Sprawa wydaje się budzić kontrowersje i zainteresowanie społeczne, co może prowadzić do dalszych dyskusji i analizy przedstawionych informacji. Minister Gembicka przekazała, że już spotyka się z pogróżkami ze względu na opublikowanie listy. Napisała na Twitterze: widzę, że ci, którzy zarobili na sprowadzaniu ukraińskiego zboża i osoby z nimi współpracujące, już ruszyli do ataku w sprawie listy. Widziałam te komentarze, że nie wiem, z kim zadarłam. Nie żałuję jej opublikowania, uważam, że należało to zrobić, a kształt listy wynika z tego, na co pozwala nam prawo. Monika Piątkowska, prezes Izby Zbożowo-Paszowej, wyraziła stanowczy sprzeciw wobec publikacji listy firm przez tymczasowy rząd ekspertów. Jej pierwsza reakcja brzmiała: szczyt niekompetencji tymczasowego rządu ekspertów. Następnie uzupełniła swoją wypowiedź, krytykując brak informacji na temat firm, które działały nielegalnie, sprowadzając zboże techniczne i próbując wprowadzić je na rynek niezgodnie z przeznaczeniem. Piątkowska podkreśliła, że lista nie zawiera odpowiedzi na podstawowe pytanie, dlaczego opublikowano nazwy firm, które legalnie importują zboże zgodnie z apelami rządu i Unii Europejskiej, a następnie reeksportują je poza Polskę. W jej opinii brak informacji o firmach, które łamią prawo, jest poważnym zaniedbaniem. Dodatkowo prezes Izby Zbożowo-Paszowej zauważyła, że nie ma jasności co do celu publikacji listy, a fakt, że niektóre firmy zostały wymienione kilkakrotnie, budzi wątpliwości. Wskazała również na to, że na liście znalazły się firmy, które nie były importerami zboża z Ukrainy.
Piątkowska wyraziła zdziwienie i zaniepokojenie, sugerując, że publikacja listy była wynikiem nieprzemyślanej decyzji pierwszego dnia urzędowania rządu, co trudno nazwać działaniem odpowiedzialnym i poważnym. Jej komentarze sugerują głębokie obawy co do skutków oraz motywacji za opublikowaniem listy firm importujących zboże. Wielu ekspertów zauważa, że nasz kraj na transporcie zboża z Ukrainy mógłby w przyszłości bardzo dużo zyskać. Szlaki transportowe w całej Europie wiążą się często z niemałymi korzyściami dla państw, które pozwalają na tranzyt towarów przez swoje terytorium. Poseł Koalicji Obywatelskiej Paweł Kowal zważył, że została zmarnowana ogromna szansa.
Tu chodzi o to, pani poseł, że wy nie umiecie grać ani w politykę europejską, ani w politykę wschodnią, że wy nie umiecie zagrać na miarę aspiracji Polaków. Wy tu wychodzicie i wytracacie czas, żeby nam opowiadać to, coście opowiadali ludziom, którzy stoją przy granicy. Bo dzwoni do mnie Marcin Piotrowski z Lubaczowa przed chwilą, mówi, wreszcie się tym zainteresowali, bo kolejka była pod Zamość. I panią to w ogóle nie obchodzi. Pani sobie tutaj wygodnie siedzi i opowiada polskim przedsiębiorcom, którzy mają polskie miejsca pracy, żeby sobie pojechali do Kijowa rozmawiać albo żeby sobie do Brukseli pojechali. To pani poseł,
Przepraszam bardzo. Panie pośle, momencik.
tak to...
Przepraszam, panie pośle, momencik. Ja bardzo proszę, aby nie pokrzykiwać podczas wystąpienia pana posła. To samo będę egzekwował od drugiej strony, ale na razie czegoś takiego nie ma. Zatem bardzo proszę, żeby pani poseł powstrzymała swoje pokrzykiwania.
Otóż pani poseł i panie i panowie posłowie, ta sprawa jest dokładnie taka, jak była sprawa ze zbożem. Na początek była szansa dla Polski, żeby przejąć transport, tak jak było wiele razy w historii. Żeby polskie firmy, polskie miejsca pracy zaczęły powstawać, a polskie firmy zaczęły zarabiać. Była szansa, żeby zagrać na miarę aspiracji Polaków, kiedy wybuchło powstanie humanitarne i kiedy w milionach polskich domów zamieszkali Ukraińcy jako uchodźcy. Mogliśmy z tego skorzystać, tylko trzeba było wiedzieć, do których drzwi zapukać w Brukseli i jaką złożyć sprytną ofertę. Trzeba było umieć zagrać. I nie zrobiliście tego. Ale wpuściliście zboże, które skończyło się tragedią dla polskich rolników, obciachem dla Polski na cały świat, a na koniec zarządziliście blokadę handlową państwa, które zostało zaatakowane przez Rosję. I Pan Bóg dobry, że nie wpadł na to Putin, żeby jeszcze zrobić blokadę na Morzu Czarnym, bo wtedy byłaby wspólna. Taka była wasza polityka. A dzisiaj Rumunia i inne państwa szukają swoich korzyści i zbudują te szlaki transportowe. I historia o ciężarówkach na granicy jest historią o tym samym. O kompletnej nieumiejętności skorzystania z historycznej szansy.
Pan minister Adamczyk mówi, że rząd polski uważa, że tylko Unia i Ukraina mają możliwość rozwiązania. Obiecuję wam, jak stoję na tej mównicy, nie odpuścimy tego. Dokładnie sprawdzimy, jak żeście negocjowali w 2022 roku. To był czas, kiedy mieliście wszystkie instytucje w Polsce. To był wasz obowiązek. To był wasz obowiązek zagrać na miarę potrzeb polskich firm i zabezpieczyć te interesy. Tak w sprawie transportowej, jak w sprawie zboża i każdej innej. Łatwo przychodzić tutaj na mównicę i wydzierać się, że w ubiegłą środę Parlament Europejski zabierze nam suwerenność. Otóż informuję panie i panów posłów, że w ubiegłą środę Parlament Europejski co tam chciał sobie przegłosował, a Polska jak była suwerenna, tak jest. Jak to się stało, że ci sami ludzie, którzy 2 lata temu wspierali ukraińskich uchodźców, teraz musieli rozdawać zupę kierowcom? Kto do tego dopuścił? Czy na tej sali ktoś z was czuje się w ogóle za cokolwiek odpowiedzialny? Czy po prostu przebieracie się w garniturki ministerialne co 2 tygodnie, siedzicie w Warszawie i czytacie sprawki, które przygotowali wam urzędnicy w ministerstwach? Kto jest za to odpowiedzialny? Czy jest na tej sali ktoś, kto ma sumienie po waszej stronie powie, tak to ja. Tak to ja odpowiadam za to, że nie wysłałem instrukcji w 22 roku w czerwcu do stałego przedstawicielstwa. Bo ja dokładnie potrafię powiedzieć i my dokładnie wiemy, gdzie popełniliście te błędy. A teraz wyliczmy straty. A teraz wyliczmy straty, które wynikają z tego, co się wydarzyło. Naraziliście reputację Polski. Naraziliście bezpieczeństwo. Naraziliście infrastrukturę krytyczną. Naraziliście interesy polskiej branży transportowej i wielu innych branż. I czytacie nam te sprawki, które przygotowali urzędnicy, nawet nie wiedząc, co dokładnie czytacie. Mamy jedno proste pytanie. Coście robili przez te tygodnie, zanim żeście się nie ruszyli wczoraj?
Prawda jest taka, że nasz kraj, współpracując z Ukrainą na płaszczyźnie gospodarczej, w mądry sposób mógłby na tym realnie zyskać. Niestety osoby kierujące państwem nie podołały wyzwaniom, z jakimi mierzyli się rolnicy, a teraz polscy przewoźnicy, stąd wiele nieprzychylnych komentarzy w ich stronę. Nowa minister rolnictwa odniosła się do protestów przewoźników podczas niedawnej konferencji prasowej.
Dużo. Kolejna sprawa to spotkanie z rolnikami, którzy protestują w Medyce. We wtorek spotkałam się z nimi, rozmowa była naprawdę bardzo merytoryczna. Przedstawili trzy konkretne postulaty. To był postulat dotyczący między innymi dopłat do kukurydzy, to był postulat także dotyczący Podatku rolnego oraz postulat zwiększenia akcji kredytowych w ramach kredytów płynnościowych na 2%. To jest ten mechanizm, który my już uruchomiliśmy w lipcu. Przewidzieliśmy akcję kredytową na 10 miliardów złotych, natomiast ona już została w dużej mierze wyczerpana, stąd potrzeba tego, żeby zwiększyć tą pulę i zwiększyć ten limit. I tutaj też chciałam przekazać, że zgodnie z ustaleniami z rolnikami został przygotowany projekt rozporządzenia Rady Ministrów i został przeze mnie przesłany do Kancelarii Premiera po to, aby w trybie obiegowym mógł zostać przez Radę Ministrów przyjęty, więc mam nadzieję, że jak najszybciej uda się to zrobić. Później oczywiście czeka nas jeszcze notyfikacja tej pomocy do Komisji Europejskiej. Ja zawsze podkreślam, bo to też wywołuje różne informacje, różne fake newsy, że to jest ta pomoc, mimo że jest wypłacana ze środków polskich, ze środków krajowych, ona musi zostać zawsze zgłoszona do Komisji Europejskiej i musimy uzyskać taką zgodę.
Dajcie znać w komentarzu, co wy uważacie na temat kolejnych dopłat oraz czy lista opublikowana przez nową minister była potrzebna. Czy rzeczywiście opublikowanie samych nazw nic nam nie powiedziało? Jeżeli spodobał Wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Na ekranie końcowym wyświetlają się poprzednie treści. Zapraszam serdecznie do ich obejrzenia. Dzięki i do usłyszenia.